Aby rozwiać wszelkie wątpliwości już na początku tego odcinka, pragnę podkreślić, że nie jesteście w stanie odtworzyć komputer, który zaraz zobaczycie, z nowych, tych samych części, które ja wybrałem, w cenie 3,5 tysiąca złotych. Jak zresztą sami zaraz zauważycie, gdybyśmy dodali wszystkie części z listy, których ja użyłem do budowy mojego komputera do koszyka, no to wyjdzie nam około kwota 5300 zł. Za oczywiście identyczny setup 1 do 1. Wynika to oczywiście z tego, że ja skorzystałem z markowych, dosyć drogich komponentów pochodzących m.in. od NZXT, a to sprawiło, że oczywiście kwota, którą trzeba na ten komputer wydać lub trzeba było wydać, jest dużo wyższa niż to, co moglibyśmy złożyć w tej cenie z komponentów no po prostu niższej jakości. Wy jednak nie musicie oczywiście korzystać z komponentów od NZXT, możecie wybrać coś z dużo niższej półki, a tym samym bez problemu zmieścić się w kwocie 3,5 tysiąca, zyskując oczywiście tą samą wydajność. Z drugiej jednak strony, gdybyście byli zainteresowani zakupem komputera z tego odcinka w mega promocyjnej cenie, no bo skoro normalnie go trzeba by było składać za około 5000 zł, aby dostać te same części, a u mnie macie go dokładnie w cenie 3,5 tysiąca, bo nie chciałem, abyście przepłacali za coś, co nie jest tyle warte, no to oczywiście linka znajdziecie w przypiętym komentarzu pod tym filmem właśnie, tak? I ten link będzie oczywiście usunięty w momencie, w którym komputer się sprzeda, tak żeby nikomu nie robić nadziei, że może jeszcze gdzieś tam się w komentarzach czai. Nie, on będzie przypięty, jak się go ktoś, że tak powiem, zdecyduje zakupić, to od razu ten komentarz wypada. Oczywiście zdaję sobie przy okazji sprawę, że chętnych na komputer za około 3,5 tysiąca będzie pewnie więcej, dlatego przydatne linki z oczywiście koszykami lub komponentami, które będą przydatne do budowy tego typu zestawu, znajdziecie w opisie tego materiału i mam nadzieję, że będą dla Was przydatne, więc częstujcie się i do usług, a jeżeli to dla Was za mało, bądź nie będziecie pewni dokładnie, co z tych linków wybrać, co z tych list zakupowych będzie dla Was odpowiednie, to jeszcze przy okazji Was zapraszam na moją grupę pcbytq, grupa technologiczna, oczywiście grupa na Facebooku. Tam ja wraz z moderacją postaram się dla Was dobrać, wybrać, skonfigurować najlepszy zestaw w kwocie, którą dysponujecie. Tylko oczywiście pamiętajcie o tym, żeby Taki post pisać jedynie, jeżeli kupujecie coś w przeciągu, myślę, że nie dłuższego czasu niż około 2-3 dni. W przeciwnym wypadku będzie to bez sensu, bo po prostu ceny się tak szybko zmieniają, komponenty znikają, że no to się będzie po prostu wszystko bardzo szybko dezaktualizowało. A jak zatem przedstawia się moja konfiguracja, którą zaraz Wam pokażę w dalszej części odcinka? Zapraszam Was na Tanie Granie sezon 5. Przygotowałem koszyki w dwóch różnych sklepach i w ogóle w kilku różnych wariantach, tak by Wam zobrazować, jakie są możliwości złożenia komputera o podobnej specyfikacji i o podobnej wydajności. No i teraz tak, ja rozumiem, że wiele osób pewnie stwierdzi, że ten konfig, który jest w odcinku, jest przepłacony i oczywiście te osoby będą miały rację, jeżeli bierzemy pod uwagę tylko kwestię wydajności. No i to jest mniej więcej właśnie ta specka. Jest tutaj i trójka, nie ma żadnej karty graficznej, ponieważ te karty cały czas wywiewa ze sklepu, po prostu co tylko dodam do koszyka, to zaraz tego nie ma, więc to jest bez sensu, ale reszta to jest praktycznie to samo, co jest w moim kompie w tym odcinku, poza płytą główną, ponieważ ASRock zmienił B460 na B560, więc jakby ta nowsza płyta z nowszym chipsetem jest w tym momencie tutaj w tym koszyku, ale reszta jest właściwie identyczna, więc to się akurat nie ma co przejmować. No i w x-komie akurat nie ma H210i w wersji czarno-czerwonej, jest tylko wersja czarna i też przy okazji no jest chyba tam delikatnie tańsza z tego względu. Pozostałe komponenty są dokładnie takie same, więc dokładnie taka sama będzie też wydajność. No i ten koszyk wychodzi około 3200 zł w x-komie, nie licząc karty graficznej. Jeżeli zaś chodzi o kartę graficzną, to przyznam, że jedyna w tym momencie opcja, aby zakupić w miarę prosto i szybko GTX 1650 Super, to jest Allegro. I na Allegro te karty używane zaczynają się od kwoty powiedzmy około 1500 zł, jeżeli chodzi o wersję Super, jeżeli chodzi o wersję od prywatnych osób. Więc nikt nie ręczy za stan tych kart, za gwarancję, za w ogóle fakt posiadania gwarancji i tak dalej. Dopiero gdzieś tam przewijając, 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 gdzieś tam dużo, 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 dużo dalej, tu jest jakiś sklep, który to wystawia, tam jakiś pierwszy, lepszy. No, więc musicie mieć, moi drodzy, świadomość, że w chwili obecnej nowy GTX 1650 Super, ale się taki w ogóle oczywiście trafi, to jest koszt około 2000 i w takiej sytuacji konfiguracja z tą kartą z jednego sklepu, w którym mi się udało znaleźć wszystkie te same komponenty, nawet obudowę w tym kolorze co trzeba, tylko oczywiście z tą nowszą płytą, to jest 5300 zł. Kupa szmalu. I za 5300 zł da się oczywiście złożyć dużo wydajniejszy zestaw, ale to omówię jeszcze za chwilę. Natomiast tutaj chciałem tylko waszą uwagę zwrócić na to, że te komponenty są ogólnie wysokiej jakości i też to robi taką wysoką cenę tego zestawu, co nie zmienia faktu, że doskonale przewidziałem to, że będziecie pewnie z tego też tytułu narzekać, że to się da zrobić taniej, a będzie tak samo wydajnie i właśnie dlatego przygotowałem też koszyk z zestawem bazowym, który to już nie kosztuje 3200, a raptem 2000 zł. Dokładnie 1999 w chwili obecnej na płycie B560 również M, tylko że od Gigabyte'a i to jest płyta DS3H. Całkiem ok płyta pod i3, pod i5, mocniejsze procki mogą już przegrzewać sekcję zasilania, ale te dwa powinny być elegancko dopasowane do tego setupu, zasilacz z zapasem mocy, przewiewna obudowa i tak dalej, i tak dalej. I to w x-komie właśnie kosztuje 1999 zł, z kolei w Mirabelach ten sam secik to jest 1995 i 89 groszy, więc jest taniej o 4 zł aż całe. Który sklep to pozostawiam oczywiście do waszego wyboru, linki macie do x-komu z tego oczywistego względu. Oczywiście, że z x-komem jestem wam w stanie pomóc, z Mirabelami wam w stanie pomóc nie jestem, ale żeby być też obiektywnym, zerknąłem do konkurencji, no i tak się to wszystko prezentuje. A skoro wiemy już, jak zestaw prezentuje się na papierze, to teraz zerknijmy, jak wygląda fizycznie na blacie.
We get down to the beat, y'all. We get down, down to the beat, y'all.
Nie będę ukrywał, że ta skrzynka ma coś w sobie. Coś, co sprawia, że idealnie trafia w mój gust. Może minimalistyczny design, może czerwone, nieco agresywne wstawki, które z pewnością dodają jej charakteru i gamingowego zacięcia. Sam nie wiem. Sceptycy powiedzą, że brak siatki meszowej na froncie to piekarnik, bla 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 i tak dalej, ale kiedy zerkniemy na temperatury karty graficznej, to szybko okaże się, że nic bardziej mylnego. NZXT H210i to przemyślana konstrukcja o bardzo dobrych właściwościach chłodzących. Zainstalowany tutaj PNY GTX 1650 Super rzadko przekracza 67 stopni, a to karta w wersji ITX, czyli posiadająca zaledwie jeden mały, no może nie taki mały, ale jeden wentylator. No to skoro mocno się nie nagrzewa, to zapewne w konsekwencji jest bardzo głośna. Czyż nie? No również niestety nie, ponieważ maksymalny generowany przez komputer hałas, przez cały komputer, przy pomiarze z około 30 cm to 44,5 dB, czyli w zasadzie, no może nie jakoś super ekstra mało, ale też na pewno nie jakoś super ekstra dużo. Dla porównania przeciętny gamingowy laptop nie schodzi praktycznie nigdy podczas obciążenia z takich wartości oscylujących w okolicy 48, 50, a te głośniejsze jednostki nawet 52-55 dB, więc ten PC serio jest cichy. W dodatku jeszcze kiedy on pracuje tylko na pulpicie, na przeglądarce, czyli pod małym obciążeniem, nie generuje hałasu wyższego niż około 39 dB, co również jest wartością bardzo przyzwoitą, biorąc pod uwagę, że szum tła, czyli po prostu gdybyście tak sobie stali w bezruchu, w cichym pomieszczeniu, w którym absolutnie wszystko jest wyłączone, okna są zasłonięte i tak dalej, no to właśnie taki hałas tła przeważnie oscyluje, przynajmniej u mnie, na wartościach około 32-33 dB, czyli komputer jest tylko delikatnie głośniejszy niż cisza. To dobrze. Pozostałe komponenty, w tym chłodzony Krakenem X53 Intel Core i3 10100F, to moim zdaniem najlepszy procesor do gier obecnej generacji. Tak, najlepszy oczywiście w swojej cenie, choć gdyby miał kosztować o kilkadziesiąt złotych więcej, to nadal brałbym go bez zastanowienia. Podczas testów syntetycznych potrafi pokazać, że render wideo mu nie straszny, z obróbką plików 4K włącznie. Jeśli zaś chodzi o gry, to w połączeniu z odpowiednio wydajną kartą graficzną bez trudu generuje ponad 100 klatek w każdym jednym tytule. Nie ma moim zdaniem sensu oglądać za i5 czy i7, jeżeli nie planujecie wkładać do komputera przynajmniej RTX 3070 lub zajmować się na co dzień streamingiem czy renderingiem. Tyle słowem przydługiego wstępu, a teraz pora na szczegółowe testy w grach.
I would say we were good together. I would say we had fun.
Zaczynamy klasycznie od CSGO, który nie zaskakuje. Średnia klatek na Dust 2 w trybie Deathmatch jest przewidywalna. Zakres 200, 300, 350 fps to dość, aby skorzystać z dobrodziejstw monitorów 144 Hz, no i oczywiście, aby bawić się komfortowo. Apex, miłe zaskoczenie. Wprawdzie detale dopasowane pod rozgrywkę e-sportową, zatem co zbędne to wyłączone, a w rezultacie stabilne 140 klatek. Fani e-sportu mogą zacierać ręce. Gracie jeszcze w Fortnite? Dajcie znać w ogóle w komentarzach, bo nawet nie wiem. No w każdym razie mi się on kojarzy e-sportowo, więc no cóż zrobić, no testuję. Detale zgodnie z wolą ludu, minimalne, z teksturami, zasięgiem widzenia na ultra, wygładzanie krawędzi na średnich. Efekt? Średnio ponad 200 klatek, choć bardziej rozsądnym jest spodziewać się około 150 na liczniku, biegając po całej mapie. Szczerze, nie spodziewałem się, że GTX 1650 Super jest aż tak No super, co tu dużo mówić. PUBG w identycznym settingu detali wypluwa średnio ponad 160 klatek na pustynnym Miramarze. Na zdecydowanie bardziej deszczowym i zielonym Sanhoku z kolei FPS-ów jest nieco mniej, bo w okolicy 150, ale nadal to świetny wynik jak na PUBG oczywiście. Gra jest absolutnie grywalna. Zmagania e-sportowe kończymy na Warzone. Niestety z przyczyn mi nieznanych MSI Afterburner nie chciał tutaj jednak działać. Wbudowany w grę licznik klatek pokazywał średnio około 90 ramek przy obniżeniu detali do poziomu podobnego jak w poprzednich grach, czyli tekstury, zasięg renderowania i wygładzanie krawędzi wysoko, reszta na minimum. Taki zabieg jest zresztą skazany przy karcie graficznej z pamięcią wideo, która nie przekracza 4 GB, ale jak widać opłaca się. Gra jest płynna, a licznik przekracza czasem wartość trzycyfrową, co robi na mnie wrażenie. Czas na cięższy kaliber. Dla gier singleplayerowych obrałem za cel co najmniej 60 klatek i detale średnie. No a wynik? W mrocznym i ponurym Control cel został osiągnięty z nawiązką. Przebieg testowy zamyka się w przedziale 60-70 FPS-ów, jest zatem super. Horizon Zero Dawn również pokazuje zbliżone rezultaty. Pomiar wydajności kończę średnią oscylującą w okolicy 72 klatek w stałym miejscu testowym. Cyberpunk 2077 był mniej łaskawy na detalach średnich od poprzedników podczas dynamicznego przemieszczania się pojazdem. Jednak kiedy V zaczął poruszać się o własnych siłach, liczba klatek powróciła na właściwy pułap, czyli bez problemu przekraczała magiczną barierę 60 ramek. Testy gier single player wieńczę przebieżką po Novigradzie oraz Krzywuchowych Moczarach w Wiedźminie 3, w którym dla odmiany wybrałem detale wysokie. W pierwszej lokacji testowej udaje się bez trudu wycisnąć ponad 90 klatek średnio, w drugiej nieco mniej, bo około 85 również średnio. Wiesiek nie wskazuje jednak żadnych problemów z stabilnością, rozgrywka po załadowaniu lokacji staje się płynna i przyjemna.
Please, when you pronounce my name, oh Gloria, please don't cry for me. Yeah.
Jak zatem widać na powyższych testach, duet i3 10100F i GTX 1650 Super to bardzo zgrany duet. Oczywiście takie połączenie rekomenduję głównie dla osób zainteresowanych graniem w rozdzielczości 1080p, no i przy ustawieniach średnich bądź wysokich, ale tu jednak przy detalach wyższych trzeba liczyć na oczywiście mniejszą liczbę klatek. Gdybyście mieli monitor, który oferuje Wam matrycę 144 Hz i więcej, to właśnie dla Was są detale głównie tak zwane e-sportowe lub średnie, bo właśnie w tych Ustawieniach komputer odnajduje się najlepiej, generując przeważnie powyżej 60 klatek, a w tych wypadkach gier e-sportowych nawet i ponad 100. No i teraz może się nasuwać pytanie, czy za 3,5 tysiąca złotych da się złożyć jeszcze wydajniejszy sprzęt niż ten, który widzieliście w tym odcinku? Ano oczywiście jest to możliwe, tylko no nie takie do końca proste, ponieważ ceny kart znowu idą w górę, a to oznacza, że musielibyście kupić sobie GPU za maksymalnie 2000 złotych, aby resztę tego budżetu przeznaczyć na, no nie oszukujmy się, dużo, dużo starsze lub dużo, dużo niższej jakości komponenty, aby właśnie móc zamknąć cały budżet w cenie około 3,5 tysiąca. Czymś, co ogólnie polecam dla osób nie bojących się używanych kart z drugiej ręki, z no niewiadomą przyszłością i bez gwarancji, to zakup GTX 1070, ponieważ ma on dwa razy więcej pamięci i jest on też delikatnie wydajniejszy od GTX 1650 Super, a co tym idzie, zaoferuje Wam po prostu na start wyższą wydajność. Wady, no niestety to, że jest to karta używana i ma już na karku praktycznie 5 lat, więc nie da się ukryć, że no w niektórych wypadkach mogą to być karty po prostu już delikatnie zajechane i po przejściach, tym bardziej, że koparkowicze też nie szczędzili tych kart, jeżeli chodzi o lata świetności kopania Ethereum w 2019, 2018 i tak dalej. Z drugiej jednak strony, jeżeli mielibyście 3,5 tysiąca złotych, możecie też iść w Xeony i w takim wypadku najbardziej polecałbym wybór Xeona E5 2620 V3, bo ten procesor w połączeniu z tańszą płytą główną zaoferuje Wam oczywiście możliwość doboru właśnie karty w cenie około 2000, czyli w skrajnym wypadku nawet GTX 1080, którego też bez problemu napędzi, jeżeli oczywiście nastawiacie na grę w detalach wyższych, kosztem zbliżenia się bardziej do detali, czy znaczy do klatkarzu bliższego 60 ramek, a nie 100. No bo ten procek jednak z uwagi na niski zegar, no nie wygeneruje Wam więcej niż 100-150 klatek w tych bardziej popularnych grach, niestety. Ale jeżeli kogoś interesują rozdzielczości wyższe i będzie bardziej obciążał kartę niż CPU, no to jest to oczywiście bardzo fajny wybór. Ewentualnie alternatywnie dla osób, które wolą mieć więcej rdzeni i wątków, E5 2689 lub 2690 to jest to samo. I w takiej sytuacji połączenie tego procesora z tanim RAM-em ECC DDR3 zaowocuje maszyną, która będzie Wam w stanie zaoferować 32 bądź 64 GB pamięci operacyjnej właśnie w setupie za około 3,5 tysiąca z bardzo wydajną kartą graficzną. Testy tych komponentów są oczywiście na kanale, więc sobie poszukajcie w playlistach z taniego grania. Tam macie oba procesory przetestowane na wiele różnych sposobów, więc polecam, zachęcam i tyle w temacie. A jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście ładujcie je w komentarzach pod tym filmem, są one bardzo mile widziane. Jeżeli obejrzeliście cały film bez przewijania, to wpiszcie w komentarzu Koszyk na owoce, a jeżeli nie, to wpiszcie po prostu, że przewijaliście, bo jesteście niedobrymi widzami, którzy przewijają filmy. Tymczasem, moi drodzy, dzięki Wam serdecznie za uwagę i widzimy się w kolejnym tanim graniu już niedługo. Pamiętajcie o łapce w górę i subiku, bo to ważne. Na razie.
I would say we were good together. I would say we had fun, but our trails will never run forever.